Adrenaline i chciałem ją Wam zaprezentować, powiedzieć, czym ona jest i jaka ona jest, a później wytłumaczyć zasady, bo spora z Was część jest tą grą zainteresowana. Ja się temu nie dziwię, bo jest to gra, którą warto być zainteresowanym. Szczególnie jeżeli pamiętacie te wszystkie naparzanki typu Quake 3 Arena, Quake 1, 2, Doom, Unreal i tak dalej, i tak dalej, czyli wszystkie te FPS-y, gdzie po prostu się goniło i sednem rozgrywki było twarde grzanie do siebie z różnych futurystycznych spluw typu Rocket Launcher, czy jakieś kosy, jakieś sledgehammery, tego typu rzeczy. Słuchajcie, a co ja Wam będę mówił o tym, jaka ta gra jest? Zacznę tylko od tego, że jest od 3 do 5 osób i właśnie takim FPS-em ma być, a żeby tym FPS-em było, to ubrano tutaj różne mechanizmy area control, tego typu rzeczy. Znajdujemy się na planszy, każdy z nas posiada swoją figurkę, kartę, na której malujemy obrażenia, które zostaną nam zadane. Mamy kropelki, którymi będziemy zadawać i symbolizować wrażenia dla innych graczy. Mamy amunicję, którą będziemy ładować w nasze bronie. Gonimy po tej planszy w swojej turze, wykonując dwa dowolne z trzech ruchów, czyli mamy trzy ruchy, jest to ruch, jest to podniesienie, jest to strzał. Każdy możemy wykonać dowolnie, czyli może być podniesienie i strzał, albo ruch i ruch, albo strzał i strzał, albo ruch i strzał i tak dalej, i tak dalej. Akcja ruchu to jest ruch o jedno, o dwa lub o trzy pola. Mamy inną akcję, którą jest podniesienie. Podniesienie, czyli podnosimy rzecz, która jest w miejscu, w którym stoimy i w tym przypadku stoję na respawn poincie, więc mam dostęp do tych broni, które się tutaj znajdują. Stojąc na odpowiednich innych respawnach, mam dostęp do innych broni na planszy, czyli niebieski koresponduje z tym, czerwony tam, żółty tutaj. Oprócz tego podniesienie mogę zrobić w miejscu, w którym stoję, albo mogę wykonać ruch o jedno pole i podniesienie tego, co znajduje się tam. W grze mamy takie płytki, na których znajdują się symbole amunicji żółtej, niebieskiej i czerwonej, potrzebne nam w różnych konfiguracjach do ładowania broni. Albo możemy podnieść również karty, to są tak zwane power-upy, mają symbol swój na karcie, leżą na stosie przygotowane na planszy i mają cztery różne efekty, jak markowanie przeciwników, przesunięcie ich o pola, teleportacja albo dodanie obrażeń do naszego ataku w wysokości tam 1 przy opłaceniu go kostką. Trzecia akcja w grze to jest strzelanie. Najpierw wytłumaczę Wam szybciutko zasięg. Widzimy całą salę, w której się znajdujemy, czyli możemy strzelać na każde z tych pól, które jest na tej sali, wedle zasad pokazanych na broni, którą mamy, bo one są różne. Jak i mamy zasięg do sali, która znajduje się obok nas, jeżeli prowadzą do niej drzwi, czyli przez te drzwi tak jakby sobie lukamy tam do środka. Jak jest przeprowadzany atak? W swojej turze możemy wykonać jedną lub dwie akcje ataku. I teraz załóżmy, że niebieski stał tutaj, ja stoję z nim na tym samym polu i zagrywam kartę ataku. W tym przypadku jest to Sledgehammer, który ma dwa tryby ataku. Jest to cios za dwa obrażenia, to są te kropelki na górze, zgadza się? Zgadza. Albo jeżeli dopłacę odpowiednio I jedną czerwoną kostkę, to zadam mu 3 obrażenia i przesunę go o 2 pola, co jest tam poniżej pokazane. Więc ja przeprowadzam pierwszy atak, bo nie mam na przykład kostek, żeby dopłacić za dodatkową akcję. Uderzam w niego za 2 obrażenia i ta broń w tym momencie po pierwsze jest rozładowana, po drugie biorę moje żółte dwie kropelki i zaznaczam je na tutaj tracku obrażeń niebieskiego gracza. I następuje faza zamknięcia swojej tury, czyli po pierwsze uzupełniłbym rzeczy, które zabrałem wcześniej, jeżeli je zebrałem. Po drugie mam prawo, jeżeli posiadam, naładować swoją broń i tutaj już muszę zapłacić wszystkie kostki pokazane w górnym tutaj rogu kart z bronią. Broń z zużytej wraca mi naładowana z powrotem na rękę. W następnej turze znów będę z niej mógł strzelać. Teraz popatrzcie tutaj sobie na żółtego gracza. Wykonuje obrażenia. Załóżmy, że pierwsze obrażenie padło od tutaj ode mnie. Następne obrażenia Teraz tak, obrażeń może być 10. Pierwsze obrażenie jest dodatkowo warte jako first blood, drugie obrażenie dodaje dodatkowy ruch przy akcji graba. Znaczy, jeżeli obrażenie jest między 3 a 5, między 6 a 10 dodatkowy ruch przed wykonaniem ataku. Na 11 obrażeniu przeciwnik ginie, a na 12 obrażeniu przeciwnik ginie z tak zwanym overkillem, czyli jeszcze zadaje marka swojemu typowi, który go zabił. I dodatkowe punkty na koniec gry będą się za taką śmierć na przykład liczyły. Ale tak, załóżmy, że ktoś zabił w swojej turze żółtego, na końcu swojej tury, przykładowo ja, żółty będzie się respawnował, czyli po pierwsze zliczamy punkty. 8 punktów dla gracza, który najwięcej obrażeń mu zadał, lub przy remisie dla gracza, który pierwsze obrażenia włożył. Dodatkowy jeden dla tego, kto miał first blooda, drugi gracz z największą liczbą punktów dostaje 6, trzeci 4 i tak dalej, i tak dalej. I te dwie kropelki z zabójstwa idą tu na killshot track. Czaszeczka spada z killshot tracka, zasłania najwyższą cyferkę punktacji, czyli przy następnej śmierci ten bohater będzie mniej warty do zabicia. I w ten sposób się eliminujemy. No i to jest tak naprawdę cała gra. Po 8 śmierciach w gry, wedle pewnych zasad, które opowiem w filmiku z zasadami, podliczamy swoje punkty i gracz, który najwięcej punktów uciukał w ciągu rozgrywki, wygrywa. Teraz tak. Jaka to jest gra? Adrenaline to jest świetna, lekka FPS-owa gra dla graczy czworga i pięciorga. Przy trójce jest trochę gorzej z tym tematem, z tej prostej przyczyny, Że nie wszystkie bronie są w równej mierze skuteczne, ponieważ część z nich ma ataki obszarowe lub ataki dla dodatkowych graczy, więc jeżeli jest tylko dwoje przeciwników na planszy, to z automatu, biegając po podobnej rozmiarze planszy, inaczej inne mamy sposobności ich tłuczenia. Kiedy graczy jest czwórka lub piątka, ta gra zyskuje już dużo więcej rumieńców w tym, w kogo strzelimy, komu zadamy obrażenia. Uważam, że najlepiej się spisuje w piątce graczy, kiedy dla piątki graczy, kiedy na planszy jest totalny mayhem i zauważcie, potrzebujemy 8 zabójstw, żeby skończyć grę, więc jeżeli gra czworo graczy, to prawdopodobnie równomiernie się to rozłoży i każdy po prostu padnie dwa razy. Pytanie tylko będzie, kto ich sprzątnie, kto kogo sprzątnie. Przy piątce ta gra staje się jeszcze dodatkowo tak w ten ciekawy sposób nierówna, że zabójstwa na pewno nie będą równie wykonane i to dodaje dodatkowego takiego uroku do rozgrywki. W grze mamy również dwa dodatkowe mechanizmy, które są ciekawe, dwa, trzy nawet. Raz, że mamy bota, który jest wart dodania do gry trzyosobowej, jeżeli już poznacie zasady. On ma bardzo proste zasady ruchu i strzału i rozgrywa go sobie każdy gracz w swojej turze, po prostu przesuwając. Również my zadajemy obrażenia. On trochę przeszkadza, zadaje te obrażenia innym graczom, jest jednocześnie celem dla naszych broni, czyli trochę uskutecznia te bronie, daje im większy sens istnienia i to jest fajne. Oprócz tego mamy tryb dominacji, tryb wieżyczek i w trybie dominacji oprócz naparzania w siebie również próbujemy zadawać obrażenia respawn poolom, żeby mieć więcej tych obrażeń, a w trybie wieżyczek odpowiednio markujemy obrażeniami, jeszcze tak jakby zaznaczamy siłę naszych turetów na tej. Adrenaline to jest prosta gra, szybka, taką, w którą się łatwo wciągnąć, szczególnie jeżeli jesteśmy w parę osób, to naprawdę warto ją wyciągnąć na stół i ciupnąć sobie w tych czworo czy pięcioro graczy. Ja się świetnie przy niej bawiłem, szczególnie jeżeli to jest właśnie taki jeden godzinny meczyk i nie mamy ochoty rozpoczynać jakiejś dużo bardziej skomplikowanej i ciężkiej gry. Ta gra po prostu płynie i naprawdę chce się naparzać na tej planszy. I najfajniejsze jest to, że jest na tyle dobrze wydana, że czuć po prostu tego ducha FPS-ów, że jak macie te bronie, i ja wiem, że to jest sledgehammer i on rypnie za dwie krwinki, to się działa. Czy jest tu jakaś głębsza strategia? Głębsza nie. Pewna jest, ponieważ te bronie wykombinujecie jednak, jak zadać te obrażenia. Odpada trochę strategia tego, jak nie otrzymywać obrażeń. Obrażenia to jest takie pół biedy. Obrażenia się w tej grze po prostu dostaje. Ktoś was będzie naparzał i będziecie umierać. Umieranie w grze jest bezbolesne, jest tylko po to, aby zdobywać punkty. Oczywiście nie chcemy umierać, ale koniec końców nie jest to dla nas bolesne, bo ani nie tracimy broni, ani nie tracimy amunicji. Jedyne co robimy, to to, że musimy się zrespawnować w miejscu, w którym być może nie chcielibyśmy być.
Jak jest wydany? No ja uważam, że gra jest wydana bardzo ładnie. Na początku myślałem, że tych rzeczy jest trochę w pudełku mało, ale tak naprawdę jest tutaj prawie wszystko, co potrzeba. Do czego miałem się przyczepić? Tylko do tego, że te kostki amunicji są dane dokładnie w takiej liczbie, jaka jest dla wszystkich graczy dostępna w grze, czyli każdy może mieć maksymalnie 9 kostek po 3 z jednego rodzaju na swojej planszy, jeżeli jest w pełni naładowany, jeżeli ma pełny magazynek. I dokładnie tyle kostek jest w tej grze przewidziane. Broni jest, wydaje mi się, tyle, ile być powinno i to, że tak powiem, działa. Jest bardzo duża różnorodność typów tych broni i faktycznie, jeżeli trochę się ogracie w grę, zaczynacie kombinować, które broni będą lepiej, które mniej działać. Jest to ciekawa zmienna w tej rozgrywce. Aha, no i miałem powiedzieć, że generalnie figurki mi się średnio podobają. To znaczy uważam, że postacie są same w sobie ładne. Widać, że to jest tak jakby, nie wiem, powiedziałbym, że ten design jest trochę taki na siłę FPS-owy, że tylko Destructor, ten żółty robocik, jest bardzo ciekawy, taki designersko jest ciekawą postacią, w mojej opinii. Ale cała reszta wpisuje się dokładnie w kanwę tych wszystkich gier, strzelanek i stamtąd bierze swój rodowód i niech tak będzie i to jest dobrze. Szkoda tylko, bo uważam, że te figurki chyba mają trochę zbyt mało detali i
1 minute remains.
słuchajcie, no ja generalnie grę polecam, podoba mi się, akceptuję ją, uważam, że jest bardzo ciekawa i jest to trochę inny tytuł niż większość gier planszowych, w które się gra i to po prostu działa i ja zachęcam Was do tej rozgrywki, szczególnie dla tych wszystkich ludzi, którzy darzą lekkim sentymentem FPS-y. Jest to bardzo fajna wycieczka w przeszłość, szczególnie, że to na gruncie gier planszowych wszystko bardzo sprawnie działa. No, trzeba mieć jednak kompanów do tej gry, ponieważ granie we trójkę jest takie trochę bieda. Nie chce nam się suwać tego, bo tu ci strzelę, tu ci strzelę, ne, trochę nuda, kicha, nie było. Ale jeżeli mówimy o tym Area Control na 4-5 osób, to ta gra działa i jest doskonała dla nowicjuszy, jako i relaks dla graczy bardziej zaawansowanych. Okejka.